Rostomili, posłuchejcie ô <clears throat> dziku, ô dziwokim traktorze. Kapkã wōm wyrzōndzym cosik barżyj do chłopōw, ale se myślym, że aji niyjedna paniczka se tyż to rada poczyto a posłucho. Wiycie, rostomili, na dziedzinach na cieszyńskij ziymi ludzie, jak yny mōgli, to se pōmogali roztōmajtymi maszynami. Bo przeca wszyskigo niy lza było zrobić rynkami. Po wojnie, jak już sie postawiło werki, to zaczło sie w nich robić roztōmajte wieca. Nojprzōd wercajg, a potym aji traktory. Były miyndzy nimi aji takowne małe traktorki, co sie ich miało używać na zogrodzie, jak gdo mioł ôto porã wołkōw, ale stało sie tak, że ty malućki maszyny robiły taki wieca, co sie ô nich inżynierōm ani niy blynsło. Prawiło sie na nich dziki, bo miały z przodku napisane, tak miały z przodku napisane, a po naszymu to je dziwoko świnia. A tyn traktorek bōł naozaj dziwoki, bo poradził zrobić kupa wiecy, co ô nich wōm chcym kapkã powyrzōndzać. Dzik mioł yny dwa koła a jednōm ôśkã. Silnik mioł jedyn cylinder, tōż jak sie go już zapuściło, to puszczoł dym z ruły jako starzik, kiej bynckoł falfkã. No ale nojprzōd trzeba było sie podziwać na świyczkã, wypucować, zakryńcić jōm spadki. Potym sie ôdewrziło mały kran z bynzynōm, cykło sie cykocz, co puszczoł elektrykã na świyczki, a dziepro potym sie nastyrczyło rułkã na zymbatkã, co kryńciła silnik. Trzeba było niōm porã razy fest szkubnōńć do wyrchu, coby silnik zapuścić, a musiało sie dować pozōr, coby ta rułka niy ôdskoczyła, a niy pizła kogosik w pysk. Jak sie już dzika zapoliło, z ruły szoł dym, to już było ganc dobrze. Szło cosik zrobić. Cały wercajg, coby przi dziku robić, gazda mioł w jednej ôcelowej kisiyńce, a dowało sie jōm pomiyndzy ty rułki, co sie nimi wciepowało biegi. Dzik niy mioł wolantu, jako inksze traktory. Jechało sie nim kapkã tak jak na motorce. Wciepało sie piyrszy bieg, puściło sie sprzyngło, a maszynka pomału jechała do przodku. Wiycie, tyn traktorek mioł yny porã kōni, tych maszynowych, ale poradził przismyczyć ku chałpie kajco. Szło ku nimu zachoczyć baji pług, brōny, a aji prziczepã. Nojwiyncyj z tōm prziczepōm sie dzik skamracił, bo dycki na dziedzinie było tak, że sie cosik ku chałpie z pola lebo z lasa musiało przismyczyć.
Dzik mioł yny pore kōni, ale jak chcioł, to szkuboł, jakby bōł z niego ganc wielki traktór. Przi chałpie dycki stoła prziczepa, co miała ôje ôjko z takowym kōńcym, co go szło wrazić do dzika. A na tej przyczepie szło wszystko ku chałpie prziwiyźć, aji z daleka, baji siano. Dycki sie naladowało wielkucnōm furã, co jōm było widać z drugigo kopca dziedziny, ale smyczył jōm maluczki traktorek, co wiela razy do kopca kuckoł, ale jechoł dali. Dzikiym sie woziło ôkrotōm rzepã z grōntu, ziymnioki ze ziymnioczyska, a aji gnōj, co sie go kidało na polu. Yny trzeba było naladować tela, coby to borok poradził uwiyźć. Dzik bōł szykowny, ale ni dycki, bo przeca z niego była dziwoko świnia. Niy kożdy nim umioł a poradził jeździć, bo przeca trzeba było mieć kapkã siły, coby go udzierżyć. Wiela razy było tak, że dzik ściepoł gazdã, a mu uciek do lasa. Abo jak sie nim jechało do szagōwki, to poradził fest rynkami szkubnōńć. Jak sie jechało rōwno, to szło na zicu siednōńć, ale dycki jak sie chciało skryńcić abo cofnōńć do zadku, to już trzeba było ze zica zesiednōńć a iść pieszki. Jak sie dzika wykludzało baji z garaży, to sie tyż szło za nim pieszki, niż sie go sprzōngło do jakisi maszyny. Potym niyskorzij wiela razy było tak, że sie dzika przerobiało na traktorek, co mioł sztyry koła a wolant. Dzikami sie jeździło aji w Goraliji, po grōniach, ale tam to już trzeba było fest umieć nim hewirować. Dzisio już tych maluczkich traktorkōw po chałpach moc ni ma. Ale możne go mocie jeszcze kańsik we stodole, przikrytego starucnym starzikowym mantlym. Ani niy wiycie, jako to je przigoda go samymu zapolić a ujechać pore metrōw. Ale to trzeba umieć. Tōż sie raczyj spytejcie starzika, bo inakszy was może tyn traktorek kańsi ôdsmyczyć, a uciecze do lasa. Dyć to je dziwoko świnia.